Audio Jungle. Audio Jungle.
Tutaj, moi kochani, mamy pranie. Godzina jest szósta trzydzieści. Zaczął mi tak księżyc ładnie świecić, dlatego weszłam na balkon. Tu jest o Mikołaj, marznie. I tutaj o, tak jest oświetlone osiedle. Ale tak najbardziej to bym chciała Wam pokazać właśnie księżyc, ale tutaj coś nie widać. A tutaj jest zrobione przeze mnie zdjęcie tego księżyca. Zobaczcie, jak ładnie wygląda.
Witajcie kochani, wczoraj, czyli dwudziestego pierwszego, byłam w Biedronce z moją mamą, tam nakupowałam różnych tam rzeczy, ale już jej zaniosłam do domu, typu tam jakieś, jakieś śledzie, jakieś ryby, śmietany, do śledzi w śmietanie, grzyby jej zawiozłam suszone, jakiegoś tam łososia w galarecie, takie tam pierdoły. Do domu tylko przyniosłam orzechy włoskie łuskane do tych makowców i rodzynki sułtańskie. To y, tylko przywiozłam sobie do domu. I aha, i, i polędwicę sopocką jeszcze. Trzy opakowania, bo jak się kupowało trzy, to było taniej. To jest to. I byłam jeszcze wczoraj w Dilcu i kupiłam takie coś. Nie mogę sobie poradzić. O, i kupiłam sobie takie coś, o. Takie jakieś zapinki. Takie na takich klamereczkach, nie? Coś takiego. O, takie. To było, nie wiem, złotówkę? To to dałam chyba. Tu takie ładne yy, filcowe podkładki. trzy złote. Tu są. Ile tu jest tych sztuk, tych podkładek? O, cztery. Cztery nawet. Myślałam, że, że trzy.
No i jeszcze w Dilcu kupiłam tutaj te oczywiście pomarańczka. To wiadomo, że te pomarańczka to każdy zna. Są no przepyszne. Także o, takie, tak jak wiecie, te wszystkie te, to one tak te, na takie cząstki się rozłamuje i można je jeść. To jest taka czekolada mleczna z posmakiem <clears throat> pomarańczy. I jadłam już też te, jest też deserowa, natomiast ja uwielbiam czekolady deserowe gorzkie, natomiast jeżeli chodzi o ten przysmak, to bardziej mi smakuje akurat w tej wersji. I jeszcze kupiłam taką świecę O, widzicie? Ona jest taka jakby zapach. No, ja czuję taki delikatny zapach. Jest taka w szkle. Bardzo ciężka, takie grube szkło. W środku też jest taka <clears throat> pociapana. Na wierzchu o, coś takiego. I powiem Wam, że ta świeca ma dwieście sześćdziesiąt gramów i dwadzieścia dwie godziny palenia. I zapłaciłam z nia, za nią, ma trzy takie knoty, i zapłaciłam za nią siedem złotych. Wyobrażacie sobie? siedem złotych. To tyle. Pa.
Aromat migdałowy do tych makowców, do tego maku. No i tu mam, kupiłam aromat migdałowy i ser. Jakiś Antek z Goliszowa, była jakaś promocja. dwadzieścia sześć dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram, taki z dziurami. To to tylko kupiłam w Carrefourze, to tylko to. No i weszłam jeszcze szybko do y, Szpara, żeby kup-, kazał mąż kupić owoce do, do placków, nie? Będzie robię placki drożdżowe z owocami, no z kruszonką oraz makowcem. No i w tym y, Już mówię. O, i w tym Dealsie to kupiłam tutaj o susz, yy, taką mieszankę wigilijną na yy, kompot, na, znaczy na taki kompot wigilijny. Tu kupiłam jakiś ser bez laktozy Lavalti w plastrach. I tutaj owoce. Kupiłam jedną wiśni. Właśnie się dowiedziałam, że wiśni niepotrzebnie kupiłam, bo wiśnie się tak, roz, tak paćkają, niedobre są do placka niby. Kupiłam roszponkę. To krokiety z mięsem, to tak sobie zjeść. No i tutaj mamy, o, tu jest gwóźdź programu, czyli moment, moment, czyli truskawki. osiem paczek truskawek po czterysta pięćdziesiąt gram mrożonych do placków. No i to chyba byłoby na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejsze zakupy. Tak, to tyle. I do później, pa. I dzisiaj jeszcze raz weszłam do Deals, bo myślałam, że może jeszcze dostanę o te właśnie świeczki. Natomiast ich nie było, ale znalazłam takie bombeczki Disneya. Szklane bombeczki, one kosztowały czternaście złotych te dwie. Oraz no zobaczcie, jakiego uroczego, to było też tej samej firmy co te świeczki, widzicie? Było tak zapakowane w takim kartoniku, owinięte takim tym i tu był, zobaczcie, patrzcie jaki uroczy, no piękny, taki milusieńki, zobaczcie, o, no przepiękny, malutki taki termoforek. I wyobraźcie sobie, że ten termoforek kosztował siedem złotych. siedem złotych. Piękny, nie? A te bombeczki to zaraz Wam pokażę, tylko je otworzę. No i zobaczcie, tutaj mam już te bombeczki. Jedna jest, o, coś takiego. To ma takie gwiazdeczki. Jest przeurocza, no, no prześliczna, no powiedzcie, że nie jest piękna. Takie szklane bombeczki, no piękne. A druga to jest, o, taka biała i taka Miki. Się troszeczkę światło odbija, ale no, no powiedzcie, czy nie jest urocza? Piękna. No i te bombeczki to najprawdopodobniej dam Julce obydwie. Albo jedną weźmie ona, drugą wezmę ja. I będziemy mieli takie jakby wspólne bombeczki. I to na ten moment tyle. Zapraszam Was do kolejnej części. Pa!
Dobrze, moi drodzy, otworzę kalendarz. Dzisiaj mamy dwudziesty drugi, wczoraj był dwudziesty pierwszy. Z tych dwóch, dwóch będzie dni będzie vlog. Dobrze, będziemy otwierać kalendarz. I teraz tak, dwudziesty pierwszy. O, tutaj jest. I dwudziesty drugi. Dzisiaj dwudziesty drugi. Widzicie? Bo ja nie. Piąty, dwudziesty trzeci. No ja nie widzę. O, jest. Jest tu na dole. No, bardzo proszę. Są dwie, dwie, dwa batoniki. Zaraz spróbuję. Cynamon i jabłko, ale zobaczcie. Ja mam wrażenie, że one są jakieś takie starawe. Zobaczcie, jakie one są. Wszystkie takie, nie wiem, czy to dobrze widać. O, zobaczcie. Widzicie? Nie wszystkie są takie, takie, nie wiem, mi się wydaje, że to są takie jakieś, no nie wiem, o, zobaczcie tutaj taki, nie? To malina truskawka. Ten kolejny. To by było tyle. Już zostało okienek jeszcze tylko dwudziesty trzeci, dwudziesty czwarty, gdzie jest? O, tu jest dwudziesty czwarty. No i tu jest dwudziesty piąty, jakiś prezent, to pewnie będzie ten dziesięciodniowy dostęp do aplikacji diet i treningów. No, zobaczymy, co to, co to jest. Pożegnam się już z Wami. Tutaj woda mi się gotuje. Chciałam sobie zrobić kawę. No niestety mleka nie mam w domu. No i nic z kawy. Pożegnam się z Wami. Życzę Wam wszystkiego dobrego, dużo zdrówka, uśmiechu na buziaku każdego dnia. Żeby Wam miło jakoś ten czas przeleciał, żeby miło Wam się spędzało czas z rodziną, ze znajomymi, z przyjaciółmi. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do następnego vloga. Pa!